Cześć, witajcie, prezenter Alien. Kłaniam się bardzo gorąco i zapraszam Was na kolejny odcinek. Tym razem, co mam zrobić, kiedy klient nie odbiera jedzenia? Jak zamknąć taką dostawę? W tym odcinku oczywiście Wam to wyjaśnimy. Jesteście gotowi? W takim razie zapraszam Was bardzo gorąco. Dzień dobry, witam Was. To ja, prezenter Alien, jak zawsze tutaj za- zawitałem w skromne progi, żeby pospieszyć Wam z odpowiedzią, co zrobić, kiedy klient nie odbiera jedzenia. Jak ja mam tutaj zamknąć tą dostawę? Jak ja mam to zrobić? Tutaj jest um, mnóstwo, mnóstwo pytań, um, czasami się pojawia i włącza się tryb paniki. No, pierwsze co? Nie panikujemy, nie panikujcie. Wszystko jest do zrobienia. Jeśli klient nie odbiera, system Ubera został wyposażony w tak zwany timer. Timer to jest pięć minut oczekiwania i to nam pokaże. Ale jak uruchomić timer? To bardzo prosto. Wystarczy, że do klienta na czacie napiszecie: dzień dobry, czekam pod pana domem, pod pana drzwiami, pani drzwiami, proszę o otwarcie, mam pani dostawę. To jest pierwszy krok. I oczywiście okazuje się, że mamy brak odpowiedzi. No to zaczynamy się drażnić, ale stop, nie drażnij się, bo napisanie tej wiadomości uruchamia licznik. Pokazuje się mały licznik, cztery minuty pięćdziesiąt dziewięć, odlicza. No i co wtedy? No i to jeszcze nie koniec. To nie tak szybko. Próbujemy dodzwonić się do klienta, używając ikony telefonu, która jest po prawej stronie, mniej więcej po środku, jak rozwiniemy dolną linię z klientem i jego danymi. I następnie próbujemy zadzwonić. Jeden sygnał, drugi sygnał, pum, klient nie odbiera. I teraz uważajcie, ja miałem klienta, który wrzucił mnie na listę spamerską i po prostu dzwoniłem i od razu pum, tu poczta głosowa, pff, dzięki gościu rozwiązałeś mi problem. E, więc wtedy na czacie piszę do tego człowieka, że halo, ja wciąż czekam, e, proszę, otwórz drzwi. Lub ten sam system używa się w momencie, kiedy osoba podała niepoprawny adres. Czyli na przykład podała ulicę, a nie podała numeru domu. <laughs> Wtedy piszemy wiadomość, że e, proszę o podanie numeru domu. Ta sama procedura jest z zamknięciem. Traktujemy to jako, no nie mamy dostępu do klienta, tak? No i na przykład klient nam nie odpisuje ani z numerem domu, ani nie odpisuje nam typu poczekaj, bo się kąpię i zaraz wyjdę i w ogóle łaskawie odbiorę. Mija pięć minut. Wtedy pokazuje nam się informacja, że możemy zamknąć dostawę i zostawić ją w bezpiecznym miejscu. Co system rozumie przez bezpieczne miejsce? Dlatego, że daje nam możliwość zrobienia zdjęcia. I teraz tak na <clears throat> ludzki rozum chłopski i damski, chociaż te dwa rozumy się różnią, Naukowcy to udowodnili. Bezpiecznym miejscem to na pewno nie jest zostawienie jedzenia pod klatką, pod wejściem na, na blok, bo to się nie trzyma kupy. To się tak nie da. Ale na przykład, kiedy jest to domek jednorodzinny i na przykład, nie wiem, numer jeden, dwa, trzy i to jest po prostu wejście, tak? Do domku jednorodzinnego, do jednej rodziny. Tutaj na dwoje babka wróżyła. Ja osobiście, z mojego doświadczenia, po prostu stawiam jedzenie na jakimś albo stoliczku, krześle, albo po prostu bezczelnie pod drzwiami. Cofam się z pięć kroków i jako że system prosi o zrobienie zdjęcia, wtedy robię zdjęcie z numerem mieszkania, ważne, żeby to było, drzwi całe i jedzenie stojące. Robię zdjęcie i w ten sposób zamykam dostawę. <clears throat> My to mówimy dostawa bez gratyfikacji, tak? Um, czyli nie możemy, nie musimy do śmietnika wyrzucać, rozumiecie, bo oficjalnie do śmietnika wyrzucamy. Nie musimy wyrzucać, bo klient <laughs> otrzymuje to zdjęcie, że hej, ja byłem u ciebie, a nie otwierałeś drzwi, masz numer sto dwadzieścia trzy, tak? Proszę, zdjęcie, żarcie tu stoi, to, że stygnie, pff, sorry, nie moja wina. W przypadku, kiedy nie ma numeru mieszkania i osoba nie odpowiada, wtedy mamy tą sprawę bardziej ułatwioną. Dlatego, że <clears throat> nie robimy zdjęcia, bo, bo zdjęcie nic nam nie da, bo nie mamy numeru domu, więc nie wiemy, czy to blok, czy, czy obok u sąsiada, że tak powiem, domek jednorodzinny po drugiej stronie ulicy, bo na tej samej ulicy na przykład są dwie rzeczy. I wtedy e, trzeba po prostu zamknąć dostawę. E, I tutaj zamykanie dostawy ja osobiście rekomenduję, e, żeby użyć lewa strona, dolna linia, czerwony guzik i zaznaczyć nie mogę znaleźć klienta, bo autentycznie go nie możemy znaleźć, bo nie mamy jego numeru domu, więc nie możemy go znaleźć, więc nie możemy bezpiecznie jedzenia zostawić i pff, zamykamy dostawę. Uber nam normalnie to wypłaca, lecz w przypadku, kiedy mamy brak numeru domu lub brak możliwości bezpiecznego zostawienia jedzenia pod domkiem na przykład jednorodzinnym, bo to jest blok na przykład, to jedzenie oficjalnie trafia do śmietnika. Jak sobie to zinterpretujecie, to jest wasze. I tyle. Proste, co? Bezstresowe. Nie musimy się stresować, że będziemy odpowiadać za to, że klient nie odebrał jedzenia, że będziemy płacić i w ogóle, że będą nas ganiać przez całe miasto albo założą nam blokadę, bo stwierdzą, że ukradliśmy. Nie. Zawsze mamy dwa wyjścia. Głodni dalej wiedzy o Uberze? Nie zapomnijcie łapki w górę. A ja was gorąco pozdrawiam.
Oczywiście pamiętajcie o kolejnym odcinku, który już niedługo. Mianowicie questy specjalne, czyli otwarcie nowych miast. Jak to działa, ile można zarobić i kto się może do tego przyłączyć. Ale to już w następnym. Ja Was pozdrawiam bardzo gorąco. Dobranoc.